Już pomału sobie zaczniemy. Tutaj poczekam jeszcze chwileczkę, aż tutaj wszyscy się zjawią oczywiście. I zaraz sobie pootwieramy tutaj kilka nagród. Zobaczymy, co tutaj ciekawego się uda zdobyć, że tak powiem. Super, super. To jest nieważne. I lecimy, słuchajcie, z pierwszym player pickiem. Liczymy na coś fajnego, liczymy na to, że te player picki po prostu oddadzą, albo że uda się trafić chociaż jednego tego piłkarza. Zobaczymy, co ciekawego nam da. Mamy Grealisha osiemdziesiąt cztery, więc to jest naprawdę już bardzo, bardzo fajny opener. Bardzo fajny opener, ok, osiemdziesiąt trzy. Pamiętajmy, że jest Kylian Mbappe jeszcze w FIFA do trafienia, to też jest y, fajne, że drużyną tygodnia też można trafić osiem trzy, całkiem fajnie sypie. Całkiem fajnie sypie, ale my nie zwalniamy tempa. osiemdziesiąt cztery, ej, powiem wam, że te piki <laughs> warto było czekać na razie. Może jakaś nowa karta, niestety nie Chilwell, jeszcze sprawdzam, czy tutaj może Kamara ma jakąś kartę specjalną, chyba nie ma. E, Okej, lećmy dalej. Lećmy dalej, Lucas Vazquez, no niestety, ty! siedemdziesiąt pięć plus, słuchajcie, lećmy, lećmy, trafmy coś fajnego. Kondogbia, ja będę brać najwyższe, najwyższe overale, mimo wszystko, walić to, że to tam jakieś sposoby. Tutaj możemy akurat brać tego gorszego, że tak powiem, tego siedemdziesiąt pięć, bo tutaj do dużej różnicy to nie robi. E, tutaj mamy duplikat, czyli możemy wziąć też tego niżej overallowego, skoro mówi, że to jest jakiś sposób, e, więc będę w ten sposób szedł. Tutaj też niżej overallowy, czyli cały czas tak jak Bilbo mówiłeś. Jeżeli nic nie trafimy, to, to jak coś, to mi po prostu oddasz. Ok, tutaj też w takim razie weźmie, weźmiemy sobie tutaj Eduardo, a nie Nuneza. No tutaj muszę Asensio wziąć. I fajne są te piki. Naprawdę całkiem ładnie oddaje. Yy, ok, Martial czy Soler. Dobra, weźmy wyżej overallowych. Już nieważne, dobra. <laughs> Weźmy tych wyżej overallowych po prostu. Yy, Richarlison, ok, osiem jeden. Całkiem nie najgorzej, całkiem nie najgorzej. Yy, ok, tutaj weźmy tym, tego niżej, tak żeby faktycznie może zaniżyć gdzieś tam. Yy, to wszystko, ok, tutaj weźmy po prostu tego, co nie mamy, co, co mamy, to nie mamy go w klubie. I teraz będziemy mieć, o, okej, zdane osiem cztery. O, miał I F A, słuchajcie, o, miał I F A. Niestety już nie ma. Okej, tu możemy wziąć tego niżej overallowego faktycznie, Trossard. Siemaneczko. Yy, tu mamy Volanda. Okej. No i trafmy coś. Jest! Jest! Mamy to! Let's go! Mazraoui to jest ten, o kim mówiłem, że chcę go bardzo. Proszę bardzo. Hehe. Warto było czekać. Warto było czekać, słuchajcie. Warto było czekać. Mamy to.
Wow, pięknie. Pięknie. W ten sposób oddaję, najwyraźniej oddaję. Powiem wam, że naprawdę jest dobrze, jest dobrze. Mazraoui. Ile? Dobra, generalnie właśnie się piki wszystkie zwróciły, jakie zrobiłem. Właśnie wszystkie piki się zwróciły, jakie zrobiłem, więc Mazra top. Znaczy, oczywiście ta cena spadnie, nie? I tak dalej, więc tutaj, dobra, niżej overallowego, niech będzie, weźmy, zróbmy w ten sposób. Jest Kylian do trafienia, jest Salah do trafienia, ten nowy. Naprawdę fantastyczne karty są. Dobra, tam Ronaldo jakiś mierny. <laughs> Dobra, Fofany jeszcze, dajcie Fofanę, dajcie kogoś fajniejszego. Ja wiem, że Mazraoui jest fajny, ale Mazraoui jest jedną z gorszych kart w tym evencie. Proszę, dajcie jeszcze coś. Okej, Cornet, go nie mamy. Nie wiem, ile tych pików nam zostało jeszcze. E, jeszcze trochę zostało, dobra. Dajcie, dajcie, na jedną listę dawajcie tego. O, inform! No, chcę napastnika z tej drużyny tygodnia, ale z Francji i z P S G, no Lopez niestety, niestety jesteś gorszy, no. Przykro mi, no przykro mi, ale patrzcie, mam jedną kartę specjalną na tutaj, e, że tak powiem, listę, także nie ma tragedii. Zobaczmy. O, dobra, tu muszę wziąć Jorginho. <laughs> W ten sposób może oddaję, może nie, ale tu muszę wziąć Jorginho, bo osiem trzy jednak e, w spoko, tutaj weźmy Deulofeu. No już ta lista powinna chyba się skończyć swoją drogą, okej. Kolo Muani, także niżej overallowy. Zrobimy dalej ten sam sposób. Yy, okej, tu weźmy też tego niżej overallowego, bo czemu by nie. Jeszcze ważne mecze sobie zrobimy, bo jeszcze nie robiłem. Okej, znowu Edouard. Yy, wydaje, tak jest, duplikat. Okej. Yy, tu chyba bez różnicy, ale wezmę Akanjiego, bo Manchester City jednak się lepiej zgra, że tak powiem. Okej, Zapata, no muszę wziąć Zapatę, słuchajcie, osiemdziesiąt trzy overalla. osiem trzy plus biorę już w ciemno, no kurde. Dobra, weźmy siedem pięć, róbmy tą taktykę, słuchajcie, jest Salah, jest Cancelo, jest Hernandez, jest James, jest Fofana z tych takich kart, w które chcę trafić. Bo Mazraouiego już mamy, Jose Sa, dobra. No jest tragedia na razie, w sensie, no mamy, mamy zwrot, więc tragedii nie ma, nie, ale generalnie liczyłem jeszcze na jakąś kartę, no nie. <laughs> No nie. Dobra, generalnie myślę, że możemy sobie te wysłać do klubu, zobaczyć, ile tych pików jeszcze mamy. Aha, to jest ostatnia lista. Dobra. Trzymajcie kciuki, słuchajcie, ostatnia listewka. Trzymajcie mocno. Nie, naprawdę, Jorginho osiem pięć. <laughs> Tak szczerze, chyba go wezmę. W sensie do S B C jakoś się przyda, nie? Kurde. Dobra, weźmy Lobotkę. Ale mam nadzieję, że za to dostanę jakiegoś Salaha, nie? Albo, albo Cancelo sobie przyjdzie. Dobra.
Dobra, teraz już mamy sto procent zwrot, bo on jest, yy, bo ma sto osiemdziesiąt tysięcy, a mniej więcej tyle wydałem na player picki. Tak więc mamy zwrot, Vini Junior, witam serdecznie. Siemaneczko. Kondogbia, okej. Kondogbia, siema. Kończą się nam player picki. Kończą się nam player pick. To wszystko przez to, że Jorginho nie wybrałem. Proszę bardzo. Yy, dobra. Wepu to jest generalnie smutna historia, bo to chyba ten, co koń-, skończył karierę, nie? Przez kontuzję. Chociaż chyba nie to. No, ale mniejsza. Okej, Gulasi osiem pięć, także naprawdę całkiem, całkiem fajnie. Ale chciałbym jednak kartę z nowego eventu, ewentualnie I F A Kyliana Mbappe. Dobra, weźmy Lazariego, bo ma mniej y, overalla, <laughs> także taktyką robimy. Y, Okej. Go nie mamy, ale też ma mniejszy overall. Okej, zostało, słuchajcie, pięć. pięć do końca. No nie, niestety. On ma wyższy overall, w ogóle jest chyba z Mali ten gościu. Okej. Grealish, dobra, nie wybieramy Grealisha, wybieramy mały overall i teraz dajcie, dajcie, trzy piki. Ech, no nie, dobra, weźmy niższy overall, Dakę. Teraz może jakiś jeden? Nie? Fofana Christensen. Eee, Christensena weźmiemy tam do ważnych meczów, bo będzie potrzebny, więc już w ten, spo-, w ten sposób patrzę. I... O, jeszcze inform na koniec, proszę bardzo. Całkowicie bez spiny, w sensie było trochę potu, żeby nabić te jedenaście, a potem już poszły te mecze, po prostu poddawałem. Wow, mamy! Salah! Nie, co to jest? Nie, naprawdę. O, dajecie mi kartę z nowego eventu i dajecie mi Suso. Dajecie mi Suso, kartę z nowego eventu i daje mi Suso, nie? Ja pierdzielę. Nie może być gorzej niż osiemdziesiąt jeden. Dobra. <laughs> Jest jakieś pocieszenie. Jest jakieś pocieszenie. Dobra, lecimy, słuchajcie. Trzy, pięć, trzy player picki, Kylian Mbappe do trafienia. Wtedy jak trafiam Kyliana, to sprzedaję swojego i mamy wzmocnienie. Uff, proszę, Kylian, chodź. Chodź, Kylian. O, no, mamy udawanego Kyliana. Udawany Kylian. E, ja chyba wezmę sobie Berg, Berghuisa. Nie wiem, jak się to czyta. Ze względu na to, że się przyda po prostu zaraz będą jakąś łapę. Po drugie, zaraz trafimy Vlachodimosa z paczki z ifami, bo widziałem, jak to on leci, więc Vlachodimos sto procent będzie trafiany, a Berghuis niekoniecznie. Lećmy z drugim. Proszę, Kylian. Jest Casemiro! Let's go! Dobra, Casemiro jak najbardziej spoko. Casemiro w tym momencie sześćdziesiąt jeden tysięcy. Jakby ktoś się zastanawiał, jeżeli chodzi o Berghuisa, dziesięć tysięcy, <laughs> także równowartość Quicksellu.
Mamy Casemiro. No to co, lecimy do góry tym overallem. <laughs> Lecimy do góry. Dajcie Kilianka, dajcie Kilianka! No nie, nie, Grifo. No w sensie okej, jakby jest spoko, bo są całkiem fajne overale, osiem cztery, osiem cztery, dziewięćdziesiąt, więc tutaj nie mogę narzekać, no ale jednak wiadomo, że tutaj nadzieja zawsze jest na tego najlepszego. No ale może w paczkach, może w paczkach, słuchajcie, <laughs> chociaż widziałem, jak te paczki oddają. No nie oddają, no <laughs> może w ten sposób. Okej, lecimy. Trzy ify w środku, napastnik Francja, proszę, zróbmy to. O Jezus, Vlachodimos, wiedziałem. <laughs> Przewidziane. No to co, w środku jeszcze Lacazette, Berghuis. No może nie, <laughs> może nie. Henderson, zobaczę sobie, czy nie jest równowartość Quicksellu, pewnie tak, tak jest, dobra. I Vlachodimos pewnie też, ale Vlachodimosa sobie zostawię ze względu na overall, także no. Vlachodimos zostawiamy. Eee, Okej, idziemy, słuchajcie, z paczką za pięćdziesiąt ka. Może w niej jakiś inform Kiliana, może jakaś nowa karta specjalna, albo nawet nie walkout. Mamy Hiszpanię, mamy Celes, jest to Angelino, także <laughs> tragedia, słuchajcie, tragedia. O, Saint Maxim. No z trzy tysiące pewnie kosztuje. Także to jest spoko. Tu sobie wyślijmy na listę. No fajnie by było trafić Kilianka. Słuchajcie, paczka Ultimate, mamy nowy event, mamy Salaha, mamy tyle nowych kart. Proszę, dajcie, dajcie. Jest! Dajcie coś! Hiszpania, nie Suso! O Jezus Maria, naprawdę. O Jezus Maria, Suso. Okej, no mamy jeszcze Bruno, mamy Royce'a. O Jezus Maria. To jest tragedia, nie? Nowy event, Team of the Week zajebisty. I nic. Nie mogę, nie? No nie mogę, Hiszpania i João Piqué, nie? O, i ten walkout. Wow. Mamy walkout. Wow. osiemdziesiąt sześć overalla, nie? Ja. dziesięć procent szans na osiemdziesiąt osiem plus. Czyli, jak otworzę, <laughs> głupią matematyką, jeżeli otworzę... O, jest, proszę, Salah! Anglia! P S! James! Tak jest! Tak jest! Let's go! Let's go! W końcu, w końcu! trzysta trzydzieści trzy tysiące! trzysta trzydzieści trzy tysiące! Do dwóch na chwileczkę zostałem was tym pięknym widokiem. No siema. <laughs> Let's go, dobra, sprzedajmy go póki kosztuje. Sprzedajmy go póki kosztuje, sobie wezmę go, wyślę na listę transferową. I słuchajcie, no, żeby tylko się ten <laughs> sprzedał, ten James teraz, bo no, nie chce się sprzedać, słuchajcie, nie chce się sprzedać James. Coś czuję, że chyba jednak troszeczkę jeszcze za wysoko go wystawiłem. Patrzcie, nie! Po prostu nikt go nie chce kupić.
trzysta dwadzieścia. Gdzieś tam polują pewnie. Ci, powiedzmy, snajperzy na te karty. Ty! My go nie wystawiliśmy? Ty, gdzie jest James? Aha, Boże, bo to nie tu. Tu. O! Sprzedał się. To nieważne.